Hej, cześć, to ja ZaTriX. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić baner na telefonie lub na tablecie, więc zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i jedziemy z intrem. Wchodzimy w PixelLaba i na początek idziemy w ołówek i piszecie swój nick, czy to tam chcecie. Ja sobie napiszę swój nick, czyli ZaTriX. Powiększę sobie, ale lagi mam. Idziemy w A i idziemy sobie w font. I wybieracie sobie czcionkę. Ja zazwyczaj wybieram sobie Chunk 5. Teraz idziemy w kolor, albo nie. Teraz idziemy sobie w stroke i dajecie taki, tak prawie na maksa. Teraz idziecie w kwadraty, transparent i zapisujecie do galerii. Ok, jestem już w programie PS Touch, więc idziemy w plusik i rozmiary baneru są takie. 2506, czyli 2560, a to na dole jest 423. Więc teraz idziemy w plusik i dodajemy sobie jakieś tło. Ja sobie wybiorę te. Ok, teraz idziemy w to, warstwy i dajemy opacity na mało. I teraz dajemy to na cały ekran. Oczywiście włączamy opcję snap. Ok, teraz jest tak ładnie i znowu włączamy, żeby było widoczne. Więc teraz tą pustą warstwę dajemy na górę i photo layer i idziemy w nasze napisy. Więc idziemy w PixelLab i mamy tutaj napis. Teraz sobie to powiększamy. I teraz to musi być mniej więcej na środku. Ok, teraz jest ładnie. I dla tych początkujących taki baner może być, ale ci, co chcą już lepszy, niech zostaną do końca odcinka. Więc teraz idziemy sobie w to puste, idziemy na górę i naciskamy Apply Layer, później idziemy w to i gradient. Znaczy na początek dajemy nasz napis i dajemy Select Pixels. Idziemy teraz w gradient i to może być tak.
Chociaż poczekajcie, okej, jestem już, musiałem zrobić nowy napis. Teraz idziemy w to i select pixels, później w to idziemy i dajemy gradient i wybieramy sobie jakiś kolor, ja już mam taki gotowy. Teraz idziemy na puste, dajemy na górę i idziemy w to i też gradient musi być taki sam kolor. Teraz to na napis dajemy znowu select pixels. Idziemy w to tło i dajemy cut. Teraz idziemy w napis, dajemy deselect i idziemy w FX i dajemy glow. I dajemy sobie na ten sam kolor, czyli niebieski. Ok, gdzieś tak na 40 będzie dobrze. Teraz znowu dajemy select pixels, idziemy na to i dajemy extract. Ok, teraz jest taki ładny. Więc może być już gotowe, tak jak mówiłem wcześniej, ale ci, co chcą mieć lepszy, niech zostaną do końca odcinka. Teraz dajemy te warstwy dwie i dajemy merge down, żeby to było razem. Teraz idziemy w FX i dajemy drop shadow, żeby był taki cień. Nawet na maksa możemy zrobić. Ok. A teraz możemy jeszcze zrobić, dajemy na tą samą górę i damy empty layer. Teraz wybieramy sobie inny kolor, może być fioletowy. I dajemy to i dajemy na overlay. O, i to jest bardzo piękne. Teraz idziemy znowu w to puste i dajemy znowu empty layer. Idziemy w gradient. I może być jeszcze inny kolor, może być taki, ale tym razem idziemy w linear dodge. Ok, więc to jest teraz takie ładne. O, i te kolory się tak ładnie mieszają. Możemy jeszcze zrobić, żeby było takie ciemniejsze, więc idziemy na nasz tło, foto i dajemy Sleepy Hollow, żeby było takie ciemniejsze i tak kilka razy. Ok, dwa razy wystarczy i mamy swój gotowy awatar, znaczy banner, przepraszam. Więc idziemy w strzałeczkę, dajemy save, później idziemy w to, save to gallery, to i może być JPEG. No. I jest gotowe. Ja dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i napiszcie komentarz, jaką grę lub coś wam w czwartek nagrać. Jeszcze taka informacja, że na 5 subskrypcji będzie pierwszy live'ik, więc subskrybujcie kanał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!